Dzisiaj otwieramy Centrum Aktywności Lokalnej na Zakrzowie. Jest to już kolejne takie miejsce na mapie Wrocławia. Jest ze mną pan prezydent miasta Wrocławia, Jacek Sutryk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Jakie to uczucie otwierać właśnie już kolejne miejsce, które ma na celu aktywizację mieszkańców, nowe aktywności?
No dla mnie osobiście bardzo fajne, tym bardziej, że ten projekt Centrum Aktywności Lokalnej rozpocząłem z moimi koleżankami i kolegami jeszcze jak byłem dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, czyli prawie 20 lat temu. No i od tamtego czasu ponad 20 takich miejsc, dokładnie 24 takie miejsca na mapie Wrocławia. No i to nie koniec, ponieważ w tej chwili pracujemy nad dwoma kolejnymi, ulica Dekarska i ulica Krucza. No i to są miejsca, które rzeczywiście są niezwykle ważne i potrzebne, ponieważ one organizują mieszkańców wokół fajnych, dobrych rzeczy. One dają możliwość bycia aktywnym, możliwość budowania relacji, więzi takich dobrosąsiedzkich, no bo przecież w układzie osiedla te relacje są bezcenne. No i cieszę się, że to tutaj się dzisiaj właśnie wydarzyło na Psim Polu, na Zakrzowie. Super.
Integracja mieszkańców i też takie wspólne działanie to są słowa klucz, które dzisiaj przeważają. Na Psim Polu dzieje się ostatnio bardzo sporo, jeśli chodzi o inwestycje. Znajdujemy się obok otwartego w tamtym roku aquaparku na Zakrzowie, teraz Centrum Aktywności Lokalnej. Wręcz legendarną inwestycją w naszej dzielnicy, o której się mówi, jest również tramwaj. I jakiś czas temu rozpoczęły się te prace bardziej konkretnie. W następnym tygodniu mają ruszyć konsultacje społeczne dotyczące dokładnego przebiegu trasy tego tramwaju. Proszę powiedzieć, czy data, o której też pisaliśmy jakiś czas temu, czyli ten 2031 rok, jest w ogóle możliwy, że ta inwestycja powstanie i w końcu dojedziemy tramwajem właśnie tutaj?
Rzeczywiście rozpoczynamy konsultacje społeczne na temat korytarza transportowego, tak? Bo my po wielu miesiącach analiz przeprowadzonych przez ekspertów zaproponowaliśmy mieszkańcom Psiego Pola, bo to ich oczywiście w dużej mierze będzie dotyczyła ta inwestycja, zaproponowaliśmy korytarze transportowe, które są, ja bym powiedział, realne i możliwe. One różnią się w swoim przebiegu, stąd właśnie teraz potrzeba konsultacji społecznych, aby wybrać ten najlepszy korytarz, najbardziej optymalny dla mieszkańców. No i odpowiadając całkiem wprost na pana pytanie, ja oczywiście chciałbym, żeby ten tramwaj zgodnie z tą podaną datą 2031 roku pojechał. Ktoś powie, że to strasznie dużo czasu. Ja bym powiedział tak, biorąc pod uwagę, z jaką inwestycją mamy do czynienia, z jak skomplikowaną technicznie, no i przede wszystkim jak drogą, bo proszę pamiętać, że dzisiaj szacunki mówią o tym, że obojętnie na który wariant się nie zdecydujemy, to może być inwestycja w granicach 800 milionów złotych. No to jeszcze przed nami będzie oczywiście pozyskanie tych środków, albo to będą środki zewnętrzne, albo będziemy próbować je wpisać w kolejne wieloletnie plany inwestycyjne. No dzisiaj średnioroczny budżet Wrocławia na inwestycje to jest miliard złotych. Tu proszę zobaczyć, tu sama jedna inwestycja ma kosztować 800 milionów złotych. No ale ja bym powiedział tak, no tym się będziemy martwić za jakiś czas. Najpierw musimy zdecydować, którędy ten tramwaj ma jechać i temu są poświęcone te konsultacje. Dzisiaj pracujemy we Wrocławiu nad 5 nowymi liniami tramwajowymi. Ta właściwie właśnie w tej piątce się znajduje, także udaje nam się plany, że tak powiem, realizować i domykać. Wierzę, że i ten za jakiś czas domkniemy.
Czyli krok po kroku Psie Pole, jak i inne dzielnice Wrocławia, osiedla mają szansę już niedługo na połączenia tramwajowe. Czy coś jeszcze teraz w planach miejskich takiego tutaj na Psim Polu jest?
Z całą pewnością dzieje się dużo powiedzmy w otoczeniu Psiego Pola, czy tutaj też tej części zakrzowskiej. No, pracujemy nad, czyli będą inwestycje, które będą miały z całą pewnością oddziaływanie, prawda? I taką inwestycją będzie na pewno Aleja Północna, tak? Czyli połączenie przecież z ulicy Żmigrodzkiej do właśnie Jana III Sobieskiego, do Alei Krzywoustego, jak to woli. No a ostatnio rozmawiamy także z Urzędem Marszałkowskim i z sąsiednimi gminami na temat tak zwanej, na roboczo my ją nazywamy, trasy nowoswojczyckiej, prawda? Czyli znowu połączenia z kolei dalej od Alei Krzywoustego do obwodnicy wschodniej tutaj przy tym rondzie, gdzie są łany, prawda, gdzie jedziemy na Dobrzykowice. Także to wszystko też ma znaczenie, tak? To ma bezpośrednie oddziaływanie dla po prostu mieszkańców Psiego Pola, z powiedzmy drobniejszych, chociaż nie takich drobnych, ale na pewno ważnych rzeczy. To przecież remont szkoły numer 44, która znajduje się właściwie, można powiedzieć, za naszymi plecami, remont bloków sportowych, no ale konsekwentnie zmieniamy Wrocław, zmieniamy Psie Pole, zmieniamy Zakrzów.
No to my oczywiście też trzymamy kciuki za te inwestycje. Moim gościem był prezydent Wrocławia. Panie prezydencie, bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.